Coraz częściej w mediach pojawiają się informacje o oszukanych starszych osobach metodą na wnuczka. Dlatego z okazji Dnia Babci i Dziadka Podlaska Policja przygotowała specjalne laurki, które będą ostrzegać przed oszustami. Babcie i dziadkowie otrzymają je od swoich wnuków.
Tak jak oszuści, można powiedzieć w cudzysłowie, kombinują, tak samo my kombinujemy, w jaki sposób dotrzeć do tych osób, które ewentualnie mogą stać się ofiarą przestępstw i jakich sposobów wykorzystywać. Na różne sposoby takie osoby ostrzegamy. Między innymi też pomysł pracowników Wydziału Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji, żeby stworzyć taką laurkę. Z jednej strony jest laurka do pokolorowania przez małe dziecko, które później dziecko przekaże dziadkom i babciom. Natomiast z drugiej strony są ostrzeżenia, jak nie paść ofiarą oszusta.
Laurki trafią do przedszkolaków w całym regionie. Dzieci z przedszkola samorządowego integracyjnego nr 26 w Białymstoku już je otrzymały. Korzystając z okazji, złożyły swoim babciom i dziadkom życzenia.
Kochana babciu i dziadku, życzę wam, żebyście byli zdrowi i żeby nikt się do was nie włamał.
Kochana babciu i dziadku, życzę zdrowia.
Kochana babciu, życzę ci, żeby żaden złodziej się do ciebie nie włamywał, ani żebyś żyła długo.
Dużo zdrowia, szczęścia, radości.
Życzę dużo zdrowia, radości i uśmiechu.
Życzę babci i dziadkowi, żeby zawsze mnie odwiedzali. Wszystkiego najlepszego babciom, dziadkom, babciom Kaniba i dziadkom Alkom.
Życzę babciom i dziadkom, żeby mnie odwiedzali i żeby byli zdrowi.
Dziadkom i babciom składam dużo życzeń zdrowia, uśmiechu, radości i żeby się złodziej nie włamał.
Babciu i dziadku, żyjcie 100 lat.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka życzę, żeby nigdy nie chorowaliście. Bardzo mnie lubiliście. No i żeby zawsze mnie odwiedzaliście. No i żeby ze mną lubiliście się bawić.
Do życzeń dołącza się również redakcja Telewizji Białystok.